Bauern und Lokführer legen Deutschland lahm, Rolnicy i maszyniści paraliżują Niemcy, Machtkampf in Polen, walka o władzę w Polsce. Heute ist Donnerstag, der 11. Januar. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką. Przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dzięki Wam serdeczne za obecność na tym kanale oraz za Wasze subskrypcje. Wir legen los. Die Bild-Zeitung und die risikante AfD-Wette der Ampel. Gazeta Bild, która pisze o ryzykownym zakładzie rządzącej koalicji z partią AfD. Die Deutschen wollen Neuwahlen, die Ampelregierung blockiert. Ein Grund dafür die Sorge vor der starken AfD. Der Plan der Ampel, die Rechtsaußenpartei soll bis 2025 viel schwächer werden. Sytuacja wygląda tak, Niemcy chcą nowych wyborów, rząd obecny, koalicja blokują to wszystko. Jednym z powodów jest oczywiście strach przed silną partią AfD, no i teraz plan koalicji jest taki, że partia AfD do roku 2025 ma znacznie osłabnąć. AfD-Politiker diskutiert Masterplan zur Vertreibung von Millionen Menschen. Bardzo ciekawe doniesienia różnych mediów. Politycy AfD dyskutowali o generalnym planie wydalenia milionów ludzi. Bei einem konspirativen Treffen sollen einflussreiche AfD-Politiker mit Rechtsextremen einen rassistischen Plan besprochen haben, schreibt der Spiegel. Spiegel pisze o tym, że na konspiracyjnym spotkaniu wpływowi politycy partii AfD mieli dyskutować z prawicowymi ekstremalistami o rasistowskim planie. No kurczę, brzmi to przynajmniej jak w czasach III Rzeszy. Poprawcie mnie, nie wiem, czy już się pakować, wyjeżdżać z Niemiec. Zobaczymy. Entwurf für Klausur der Parteispitze CDU und CDU will mit härterer Flüchtlingspolitik, Kernkraft und Schuldenbremse punkten. Tymczasem mamy projekt partii CDU, kierownictwa partii, która to chce zdobyć punkty, zdobyć poparcie społeczne dzięki, uwaga, zaostrzeniu polityki wobec uchodźców, dzięki energetyce jądrowej i dzięki hamulcowi zadłużenia. Czyli sytuacja w Niemczech w polityce obecnie wygląda tak, że coraz więcej partii zbliża się do programu partii AfD, a partia AfD jest bardzo mocno krytykowana. Robi się naprawdę bardzo ciekawie. Minister Habeck ist besorgt, ist Deutschland gut geschützt, ist ein Umsturz wirklich möglich, so die Bild-Zeitung. Gazeta Bild pisze o tym, że minister Habeck się martwi. Czy Niemcy są naprawdę dobrze chronione, czy zamach stanu jest w Niemczech możliwy? Gdyby nie był możliwy, to by się pan minister nie martwił. Zu gefährlich, Minister Özdemir darf nicht auf Bauernbühne. Tymczasem minister rolnictwa Özdemir nie mógł wystąpić na scenie, którą przygotowali dla niego rolnicy. Było to zbyt niebezpieczne, tam służby bezpieczeństwa tak to ustaliły. Özdemir musste aus einem Anhänger sprechen. Özdemir musiał rozmawiać, czy tam mówić, przemawiać normalnie z przyczepy, słuchajcie.
Aber Özdemir sieht hinter den Bauernprotesten eine grundsätzliche Unzufriedenheit der Menschen auf dem Land und die Vorboten einer tiefen Spaltung der Gesellschaft. No i uwaga, pan minister widzi w protestach rolników fundamentalne niezadowolenie mieszkańców wsi i zwiastuny głębokiego podziału w społeczeństwie. No jakże to odkrywcze, słuchajcie. Bauernpräsident attackiert Berliner Politik, noch nie gearbeitet, noch nie geschwitzt. Tymczasem tutaj prezydent rolników atakuje berlińską politykę, mówi o tym, że politycy nigdy nie pracowali, nigdy się nie spocili. Und weiter, Bauern und Lokführer legen Deutschland lahm, neuer Staualarm. Tymczasem w Niemczech mamy nowy alarm, jeżeli chodzi o korki. Tymczasem rolnicy wspólnie z maszynistami paraliżują Niemcy. GDL-Streik, Bahnhöfe größtenteils leer. Nur rund jeder dritte oder jeder fünfte, sorry, ICE fährt. Stacje czy dworce w większości puste, kursuje 1 na 5 pociągów ICE. Niektórzy by powiedzieli, że to w sumie jest normalność na kolei, ale już się nie będziemy pastwić. Bahnsanierung, Bund will mit Verkauf von Beteiligungen 4 Milliarden Euro einnehmen. Deutsche Bahn potrzebuje pieniędzy na restrukturyzację i rząd federalny chce pozyskać 4 miliardy, sorry, euro ze sprzedaży udziałów. Und, liebe Leute, Minister schlägt Alarm. Schweden sollen sich auf Krieg vorbereiten. Jeder sollte sich in die Frage stellen, wer bist du, wenn der Krieg kommt? Tymczasem Szwedzi, tutaj minister w Szwecji bije na alarm. Szwedzi mają przygotować się do wojny. Każdy powinien sobie zadać pytanie, kim jesteś, gdy nadejdzie wojna. Brisante Migrationsstudie in Deutschland. So viel kostet uns die Zuwanderung. Tu mamy nowe badanie na temat migracji w Niemczech. Ile kosztuje nas imigracja do Niemiec? Zuwanderung wird unsere Wirtschaft, unsere Renten und Sozialsysteme nicht retten können. Die Zuwanderung, wie sie bisher geschieht, kostet uns gesamtwirtschaftlich 5,8 Billionen Euro, so die Bild-Zeitung. No i Gazeta Bild pisze o tym, że imigracja taka, jaka jest w tej chwili, nie uratuje naszej gospodarki, naszych systemów socjalnych i emerytalnych i w tej formie, w jakiej jest, kosztuje nas ona 5,8 biliona euro w ujęciu całej gospodarki. Baufirmen in Deutschland haben keine Hoffnung mehr. Wohnungsbau droht ein Katastrophenjahr. Firmy budowlane nie mają już złudzeń ani nadziei. Budownictwo mieszkaniowe grozi rokiem katastrofy tutaj. Und bis zu 20% mehr 2022 Mietpreise in Metropolen erreichten neue Höchstwerte. Tymczasem w roku 2022 czynsze, najmy w największych miastach osiągnęły nowe maksima. Arbeitsmarkt und zwei Drittel der Angestellten sind unzufrieden mit ihrem Gehalt. 2/3 pracowników niezadowolonych ze swojego wynagrodzenia. Bürgergeld, mein Vorschlag. Gut, und weiter, liebe Leute, Kältewelle.
In Frankreich und Frankreich nimmt Kohlekraftwerke vorübergehend wieder in Betrieb. Fala mrozów, Francuzi uruchamiają elektrownie węglowe, jak to piszą na razie tymczasowo. Elektromobilität, BMW stellt Stammwerk auf E-Autos um. Tymczasem firma BMW, wczoraj mówiliśmy, że bardzo dużo sprzedawała w ubiegłym roku i teraz dają tutaj wiadomość, że przekształca główną fabrykę w Monachium w fabrykę samochodów elektrycznych, czyli w Niemczech będą produkowane tylko elektryki. Autokonzerne Hyundai und Xpeng stellen Flugtaxis vor. Tymczasem azjatyckie koncerny samochodowe Hyundai, Xpeng prezentują taksówki powietrzne. No i cały czas w Europie się okazuje, jesteśmy znowu już kilka kroków no, za Azjatami, jakby nie było. Deutsche Welle aus Polen. Festnahme im Präsidentenpalast, Machtkampf in Polen. Tymczasem tutaj Deutsche Welle o sytuacji w Polsce. Aresztowanie w Pałacu Prezydenckim, walka o władzę w Polsce. Wiecie, o co chodzi. Die Polizei hat die beiden Ex-Minister ja, im Präsidentenpalast gefunden. Präsident hatte den beiden Schutz gewährt, obwohl sie rechtskräftig verurteilt wurden. No i prasa pisze o tym, że policja aresztowała te dwie osoby, dwóch posłów w Pałacu Prezydenckim. No i prezydent udzielił im ochrony, pomimo że oni byli skazani prawomocnymi wyrokami, tak pisze prasa. I die Tagesschau. Machtkampf in Polen, steht das Land vor einer Staatskrise. Natomiast Tagesschau pyta, czy kraj, czy Polska stoi w obliczu nowego narodowego kryzysu. Das war's für heute. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Donnerstag. Liebe Grüße von mir. Tschüss.